Leci.
Leci? Dobra. Siema... Co?
Lata ramka jest
Ale to nie możesz mówić nic. Siemanko, to co widzicie to nowe centrum dowodzenia światem przez MotorMind. Czy to nowy kanał, czy reaktywacja, tego jeszcze nie wiemy, ale będzie się działo, będziemy nagrywać, będziemy doradzać i będziemy dzielić się naszymi spostrzeżeniami w świecie motocykli. Dzisiaj w ramach pierwszego odcinka poznacie cały team, czyli Adama,
Wszyscy mnie znają. Jestem Adam.
Małego, Olka,
Cześć wszystkim.
Cześć, jestem Olek, wasz niebieskowłosy świr.
Rafała,
Jeżdżę R sześć w specyfikacji torowej.
Macieja,
Na co dzień możecie zobaczyć mnie za ladą lub w Excelu.
no i mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie je pod tym filmem, a może nagramy następne Q and A. Oglądajcie.
Pierwsze pytanie. Pyta, co było pierwsze, ruda czy jajko?
Z całym szacunkiem dla Rudej, bo akurat bardzo ją lubię. Pierwsze było jajko.
Czy przez przypadek coś ukradłeś?
No nie, nie zdarza mi się. Ucinam łapy. Trz. Za to złodziejom.
Ile masz centymetrów?
No, ch- chcielibyście wiedzieć.
Czy podrywałeś klienta, klientkę?
Klienta raz mi się zdarzyło, klientki nigdy.
Gdy zejdę na łokieć,
To nie wiem, bo już w sumie udało mi się kilka razy sięgnąć. I no było fajnie, nie? No, zrobiłem, mój kombinezon w ogóle nie był przystosowany jeszcze do tego, bo mam jakiś tam kombinezon z lat dziewięćdziesiątych i musiałem sobie zrobić slider na łokieć z nakrętek od butelek. Tak a propos ciekawostek.
Po co jest garb w skórach?
Spadające powietrze z kasku, z nas nie robi tak.
Czy kombinezon skórzany ciśnie w jajka?
Chyba że masz wielkie cojones.
Kiedy był twój pierwszy raz na motocyklu?
E, mój pierwszy raz był z dziadkiem.
Głupie pomysły mi przychodzą do głowy.
Uczył mnie jeździć Simsonem S pięćdziesiąt jeden. Pokazał, jak ruszyć, gdzie jest sprzęgło, gdzie jest gaz. E, nie pokazał, gdzie jest hamulec, więc się skończyło wjazdem w bramę. Po prostu.
Full cap czy trackerka?
Ze względu na moje bujne owłosienie, no to full cap.
Co to merinos?
Merinos to jest mała foka, którą się goli.
A teraz wiem, że to jest po prostu owca. <laughs>
Jak nazwałbyś swoją markę motocykli?
Nazywała się by od dwóch pierwszych liter znanych producentów i byłoby to Choja. I moje hasło mar- marketingowe <laughs> brzmiałoby: nie ma choja we wsi. Kto jest najlepszą motocyklistką?
Zgodnie z moimi poprzednikami, kolegami po fachu też będę pantoflem Nina.
Panie, ile to pali?
S V K pali tak średnio dwanaście trzynaście litrów na sto kilometrów. Minimalnie spaliła dziewięć, maksymalnie piętnaście. A zbiornik ma tylko szesnaście, więc trzeba uważać.
Eee, twoja najdziwniejsza gleba.
Stoję na światłach, przygotowany do startu, czyli wiadomo, sprzęgiełko wciśnięte, łapa na manetce, żeby w razie czego odwinąć ładnie, jedynka wrzucona. I patrzę, dzwoni do mnie telefon w uchwycie. To zamiast puścić sobie ładnie rękę od gazu, puściłem nagle sprzęgło, tak, tak pierdyknąłem ze sprzęgła, żeby odebrać telefon. Tak jak pierdyknąłem, tak mi motocykl spod dupy wyleciał i zaliczyłem glebę, odbierając telefon.
No jak wyglądałby twój wymarzony dzień na motocyklu?
Marzenie to w zasadzie Hiszpania. Eee, torowanko tam plus jeszcze mały przerzut do Maroko. Eee, I tam polanie na jakichś pustyniach.
Dlaczego aż dwa dziewiętnaście? No na to pytanie to chyba tylko jedna osoba umie odpowiedzieć i myślę, że jeszcze się dowiecie, dlaczego aż.
dwa dziewiętnaście dlatego, że byłem niedoświadczonym zawodnikiem, nie miałem tej wiedzy, którą zdobywam teraz. Przede wszystkim nie miałem trenera Rafała Drongasa, a k a. Drgasa albo Drgasa, a k a. Drongasa, tego jeszcze nie wiem, ale sprawdzajcie jego profil na Instagramie. Bardzo dobry były zawodnik, ex-zawodnik. I tak jest on moim trenerem, i tak będzie mnie szkolił, i tak będzie dwa osiemnaście.
Jaki motocykl zaskoczył cię najbardziej?
O, to jest ciekawe pytanie. Nad tym trzeba się dłużej trzeba zastanowić. Jaki motocykl zaskoczył mnie najbardziej? Hmm. Yamaha D T sto dwadzieścia pięć. Z tego względu, że w sumie mam taki motocykl i mimo tego, ile osób na nim się już nauczyło jeździć, ile ten motocykl przeszedł, katowania na torze takim, na takim i jeszcze siakim i w ogóle, i cały czas jeździ, nie miał żadnego remontu silnika, akumulator jest cały czas przez piętnaście lat ten sam i tak, ten motocykl mnie zaskoczył.
Dobra, jeszcze dwa i kończymy ten maraton śmiechu.
Najmniej znana marka motocykli.
Arch od Keanu Reevesa. Mega sprzęty, mega sztuka. Myślę, że niewiele osób o tym wie, że to jego motocykle.
Jakie jest hasło MotorMind?
To proste. W głowie nam tylko motocykle.